Eleganckie, wspaniałe panie, szanowni panowie, to zaszczyt dla mnie, że mogłem usłyszeć w dniu dzisiejszym właśnie tak wspaniałe otwarcie. Jeszcze nigdy nie słyszałem. Narody giną, gdy ginie ich kultura. Po stu czterdziestu latach niewoli pruskiej w Grudziądzu, gdzie nie można było mówić po polsku, uczyć się po polsku, modlić się po polsku, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, sto lat temu, powstało pierwsze w Polsce Towarzystwo Śpiewacze. Wtedy powstawały inne towarzystwa, Sokół i jeszcze inne. Był to element walki o polskość. Póty Polski, póty śpiewu. Takie było powiedzenie i to szczera prawda. W stulecie tego faktu historycznego witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w Grudziądzu. Witam przedstawicieli dziesięciu chórów z siedmiu miast Polski Północnej na czele z panem prezesem Pomorskiego Oddziału Związku Chórów i Orkiestr. Życzę Wam z całego serca wzlotów artystycznych, abyście Państwo dali z siebie wszystko właśnie dzisiaj przed szanownym jury, które również z całego serca i gorąco witam w Grudziądzu. Pozwólcie Państwo, że, że powitam imiennie i przedstawię szefową, przewodniczącą komisji, panią profesor Jadwigę Gałecką-Tritt z Akademii Muzycznej w Poznaniu. Pani profesor, witamy w Grudziądzu. Panią profesor Annę Janosz-Owsior, członka komisji Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Pana profesora Waldemara Górskiego, również członka komisji. Pan profesor reprezentuje Akademię Muzyczną z Gdańska i sekretarza komisji, przedstawiciela marszałka, pana Andrzeja Pawiana. Serdecznie witamy w Grudziądzu. Mobilizacji wspaniałych występów. Tego Wam życzę.
Nieli sumieli, bo cię tu nie trzeba, nie trzeba. Obejdź lasy góry, obejdź lasy góry, obejdź lasy góry, zawróć się do nieba. Obejdź lasy góry, obejdź lasy góry, obejdź lasy góry, zawróć się do nieba. Idzie dys, idzie dys, idzie sikawica, idzie koleja.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio.